No.
Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj znowu jest z nami Adaś. Adaś, przywitaj się z widzami.
Witam. Witam bardzo serdecznie.
Słuchajcie, ruszamy dalej w rejs, zobaczcie. Dopływamy już do jakiejś kolejnej wyspy. Czy Adaś, czy ty zmieniłeś maszt, kierunek?
Nie.
Nie zmieniałeś? Ty, no to dawaj, dobra, lecimy na tą wyspę.
Nie.
Tylko czy my damy radę, to jest pytanie, zrobić tą kotwiczkę. Kotwicę, kaniuty i liny. Dobra, liny będziemy mieli, a kaniuty? Ej, masz jakie kaniuty?
Kamienie. Kamienie?
No.
No to ćtuso. Czekaj, już ja nie.
O, dobra.
Ja mam 20.
Dobra, dobra.
Ja mam 20.
Kaniutków, dobra, dzięki. No i linki potrzebne, to czekaj, to ja zrobię lineczki.
Chodź.
I właśnie, widzowie, wy mi gadaliście, żeby... Czekaj, tylko najpierw zrobię to kotwiczkę.
No.
Jednorazowo, o. Widzowie, gadaliście mi, żeby... Że do tej... Odpłynął drań, uważaj, żebyś nie wpadł. Gadaliście, że do tej wyrzutni to trzeba amunicję, sieci. I że ja mam... O, dawaj go, dawaj go, dawaj go, drania. O, chudre. Że trzeba się nauczyć czarnego prochu. I że trzeba jakie wybuchy robić. Gdzie to je? Czekaj. Tu masz karnister z siecią.
O Boże!
Wybuchowy proszek, kaniut i lina.
Widzi Janina, jak to się wszystko macha?
No. No macha, jakiś sztorm się zrobił. Adaś, tylko ty mi powiedz, skąd ja mam wybuchowy proszek wziąć.
A ja nie wiem.
Kazali mi zdobyć proszek, a nie powiedzieli skąd. I to z nimi taka robota, no. O, uspokoiło się. Woda jest spokojna, sztormu nie ma. Dobra, czekaj, trzeba zadbać tu o nasze uprawy.
My się chyba oddalamy od tej wyspy, powiem pani.
Ty, to co to się wiatr odwrócił?
Chyba.
A rzeczywiście. A, bo wicher nam się odwrócił. No to nie fajnie.
No.
Dobra, weź, Adaśko, zadbaj o to, a ja tu posadzę nam uprawy. Nie, arbuza to nie chcę. A palmę to raczej tu nie wyhoduję w tym małym. Tu to by trzeba było jakiego ziemioka. A mango też, dobra, ziemioki hoduję. Lubisz ziemioki jeść?
Ja lubię ziemnioki.
No to dobrze. Wyboru byś nie miał tak naprawdę. Czekaj, to jest słona woda? Nie, dobra.
Rybę bym wolał.
Ale to wiesz, to nie ma co wymyślać.
Pani Janino! Pamięta pani tego ptaka?
Jo, i on na tej wyspie też jest, drań.
No.
Kurde, no ten sztorm, no i nas nie dopłynie tam przez ten sztorm. To co my mamy zrobić?
Nie wiem, ja zjeść muszę.
No ja też muszę. Dawaj, czekaj, ja trochę... O, makrele se opierdzielę. Chcesz makrelki?
Nie, ja suma zjadłem.
Dobra, świeżutka.
Fu. Nie będę Janinie jedzenia zabierał.
Czekaj, wiesz co? Może powiększymy lekko tratwę. Ale kurde, do tego potrzeba plastiku.
Może nie?
To niedużo. Powiększmy ją 3 kwadraty z tej strony, żeby nam tu skrzyni nie odgryzł.
No.
No i przydałoby się na jaką wyspę dobić.
A ja nie wiem.
Byśmy... No.
Ja nie wiem, czy to jest ta sama, czy my do kolejnej dopłynęliśmy.
Nie, to nie jest ta sama na 100%. Czekaj, ja bym zrobiła łopatkę.
No to może
O, mam łopatę.
szpadel.
Łopatkę. No, niech będzie szpadel. I słuchaj, będzie trzeba zdobyć jakie wyroby podwodne.
Jakie?
Jakie piaski, nie piaski, jakieś takie o. I proch jakiś trzeba będzie znaleźć. Albo nie wiem, jaki węgiel czy co. Żeby zrobić ten proch do tej wyrzutni.
No.
I poczekaj, ja ci powiem jeszcze, co musimy zdobyć.
Dobrze.
Musimy zdobyć tak, słoik na pszczoły. Jak go zdobyć? Nie wiem.
Słoik na pszczoły?
Pustą butelkę, jak zdobyć? Nie wiem. Pióro?
Wypić wodę.
Czekaj, pióro to wiem skąd.
Mam trzy, mam trzy.
To daj, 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 daj. No to już mamy jakiś schemat odkryty. Zbadaj. O, metalową strzałę, pędzel i hamak. Czyli wszystko, co nam się nie przyda na razie. Zaawansowana sieć automatycznie łapie przedmioty, które w nią wpadną. Mieści więcej przedmiotów. No, sztabka tytanu. I skąd ja mam cholera bita wziąć sztabkę tytanu?
Nie wiem.
O, pole z trawą to będzie do zwierząt nam potrzebne i tu musimy zdobyć ziemię.
No. Ziemię?
No. Ej, a masz jakieś jajko?
Dobra. Jajko nie.
No takie ptasie.
No nie mam jajka.
To też by się przydało do maści.
Ty wiesz co? Kij tam, nie będziemy próbować tam dopływać chyba, czy?
No.
Czy może wiosłem? Ty, a masz wiosło może?
Nie wiem. Nie mam wiosła.
A może byśmy wiosłem dobili? Tylko czekaj, ja bym musiała zobaczyć. Kurde, drogie trochę te wiosło.
Trochę.
Ej, zrobić tobie?
Może pani zarobi.
I co, płyniemy na tą wyspę, czy... Albo nie, mam pomysł, wiesz co?
Tak? No.
Idziemy spać, może uspokoi się sztorm. Dawaj, kładź się.
Może.
No i dupa i się nie uspokoił.
O, no i dupa.
A wicher się nie odwrócił też. A odpłynęliśmy tylko dalej. Myślisz, że damy radę tam wiosłem dopłynąć? Dobra, wiesz co?
Trzeba spróbować.
Trzeba spróbować, tak, to prawda. Biorę deski, czekaj.
Chodź tu.
Deseczki. Oj, linek zabrakło. Dobra, nie zrobię ci wiosła, bo za drogie.
O, ty, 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 ty.
Nie, nie płyniemy, nie płyniemy. Płyniemy z wiatrem.
No masz, ale mało brakowało, żebym ją zabił.
A co, mewa przyleciała, ta?
No.
Dobra, trzeba zebrać plony i zasadzić nowe.
Co ten tak rekin się tu pałęta?
Ty, te rekiny to są dranie. Czekaj, ja biorę wodę, podlewam.
Wiem. No.
Ja trochę tu posmażę nam ziemniaki, a ty kieruj masztem, żeby z wiatrem lecieć.
To gdzie w końcu, pani Janino, jedziemy?
No, z wiatrem chyba, tak jak chorągiewka ta czerwona pokazuje, no na razie tak jak jest.
Płyniemy. A gdzie ona?
Wiesz co, to może...
No.
Możesz trochę rybek połowić, jak chcesz.
A ma pani
Ta, wędkę?
wędkę?
Masz, proszę cię bardzo.
A dziękuję.
I płyniemy. Może trochę w prawo. O kurde, drań! Drań się przypałętał. Dobra, zażegnany konflikt. Czekaj, ja tu usmażę nam trochę jedzenia, o. To aut tutaj, dobra.
Ja się z rekinem biłem.
Ziemniaczki. Ty! Gęsi poleciały.
O ty!
A to gnida jedna. Skrzyneczkę zebrałam.
Ty, ja tam coś widzę. To plastik chyba. Czekaj, skręćmy trochę, żeby te graty pozbierać. Kurde, bo tu omijamy sporo. Aby się przydało to wziąć. Ty, mi się zaraz haczyk rozpadnie, Adaśko. A ty masz ten metalowy, czy ten dziadowy?
Ja mam. Ja ten dziadowy.
A ja też mam dziadowy, a na metalowy to trzeba śrubę i odpadki. Sprawdzę, czy mamy. Śruba jest, a odpadków nie ma. Trzeba będzie powydobywać trochę tych odpadów. Dobra, zarzucamy.
O, mam 3 liście.
To możesz dorzucić do skrzyni, chyba że masz miejsca dużo. Ty, a co to?
Dużo mam.
Co ja tam widzę?
Gdzie?
O tam, poczekaj. Co to jest?
Kuferek.
Ty! O, ugryzł mnie dziad. Tu sporo fantów było, było warto. Było warto zostać ugryzionym. No i wicher się znowu odwrócił.
Było warto?
No trudno, to i my się odwracamy. Czekaj, bo haczyk musiała się zrobić nowy. Gdzie on tu je? O tu. Bym chciała ten najnowszy, ale kurde. A ty nie masz żadnych tych odpadków z metalu, Adaś?
Nie, ja odkładałem wszystko.
Dobra, to zrobię sobie plastikowy na razie.
O, wyrzutnia jest już.
No wyrzutnia zrobiłam, ale co z tego, jak nie mamy tego prochu? Dobra, ja trochę nam dopomogę wiosłem, bo ja widzę, że ten wiatr to wieje, jakby chciała, nie mógł.
Ja mogę wziąć, a niech Janina łowi. Ja się nie nadaję do łowienia jednak.
No to masz, wiosłuj, jak chcesz. Proszę.
A.
Masz tako. Won, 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 dziadu. Dobra, i wiosłuj w tamtą stronę. A ja wezmę haczykiem, spróbuję pościągać te kawałki. Wiesz co by się przydało pomontować? O, czekaj, o tutaj to się patrzy. No nie, teraz to go ubiję. By się przydało pomontować te takie siatki, co same zbierają fanty.
No.
To by była fajna sprawa.
Ale nie wiem, czy nas na to stać, kurde, bo to trochę chyba kosztuje. Czekaj, zerknę szybko. Siatka, siatka. A nie, to nie tu się patrzy, to tu. Sieć. O kurde, 8 lin, nie stać, nie stać.
Ile?
8 lin jedna.
Aha, a lina się z czego robi?
Porąbana akcja. No z tych liści palmowych, ja mam ich 15, ale wiesz.
Ja mam 3.
Nie, nie, na razie nie, najwyżej później. Bo później będzie nam na coś potrzeba i nam zabraknie. To będzie niefajnie. Czekaj, ja w międzyczasie będę przepalała metal, żeby tu nie tracić czasu, o.
Aha, super!
Co się stało?
A, noż ty.
Czekaj, bo ja mam jakąś paczuszkę, Adaś.
A ja wpadłem. O, flaga.
No, ale to w sumie dziadowe. Dobra, wiosłuj, wiosłuj, marynarz. By się jakaś wysepka przydała, to byśmy pokopali trochę tych skarbów. Ale nie ma na razie nic w pobliżu. Co ja tu mogę jeszcze odkryć? Ja jestem ciekawa, jak tą butelkę się robi.
O.
A może ja mogę ją zrobić?
O, niech Janina zobaczy, ile tu plastiku jest.
Co? O, zbieramy plastik, to potrzebny.
Ja mam. 1, 2.
No. Deski jeszcze. Wiosłuj, wiosłuj, ja tu zbiorę. Ty, czekaj! Widzę małą wysepkę. Stój! Tam wiosłujemy. Tam mała wysepka jest, w lewo.
Już, ja tylko skrzynkę wezmę.
Dobra, dobra.
Beczkę.
Skrzynki super są. I te duperele, o. O, jeszcze liście jakby się udało złapać. Udało się. Dobra. Ciekawe, damy radę? Ty, może i damy, dawaj, próbuj. Próbuj wiosłować. Ty, majster. Majster. O kurde, słuchajcie, Adaśka wywiało z tratwy na chwilę, ale już jest w trakcie przebywania, prawda? Jak tam, Adaśko?
No.
Dostaniesz się na tratwę?
Dobrze. Zostanę.
Kurde, bo wiesz co ci powiem, twoje wiosło by się przydało, bo do tej wyspy chcę dopłynąć. Dobrze było, jakby się udało, kurde blade. Może byśmy tam powydobywali trochę rzeczy, a mi tutaj wiater się nie uśmiecha do mnie i mi tratwa w drugą stronę spierdziela. O! Jest!
No.
Adamek!
Dobra, dawaj, wiosłuj, wiosłuj na tą.
Już.
Na wyspę. A ja tu zasadzę. Co by tu posadzić arbuza? Kurde, jedno nasionko tylko mam, a drugie jest, dobra. Jeszcze podlać. O, cyk. Ugotować kolejną, ziemniaczki zdjąć. Spożyć kulturalnie. Adaś, a może ty byś coś zjadł, co? Bo ty taki mizernie wyglądasz.
Ja?
Nie masz ochoty na jakiego kabanosa tu z grilla?
Nie.
Nie?
Nie.
Dobra, ty wiosłuj. Ej, co ty odpoczywasz? Adaśko.
Tak?
Wiosłuj.
Ja z rekinem się biję.
Ty, jak ty się z rekinem bijesz, jak ty we fladze stoisz?
Aha, super. A mnie znów wywaliło.
No ty trzeźwy?
Jak widać, to nie.
Kurde blade, problemy techniczne, a ja wiosła nie mam. Nie fajnie. Czekaj, może ja bym se zrobiła swoje wiosło.
A może pani zrobić.
Dobra, już mam swoje wiosło. Dobra, dopływamy już, dawaj Adaśko, już problemy zażegnane. Adaś wrócił na tratwę.
No, ale ja wiosła nie mam.
Zagubiłeś?
No.
O kurde. Ale tak ogólnie rzeczy masz, co nie?
No.
No to dobrze, to pół biedy. No i tam może byśmy trochę przynurkowali albo coś, może byśmy coś wydobyli.
Można.
Tylko nie wiem, czy mi wiosła starczy, żeby dopłynąć, bo my pod wiatr płyniemy, kurde blade. O! Dziady. Dobra, dawaj, próbujemy. A to co ci wypadło pewnie gdzieś wiosło, co?
No.
Dobra, ile dopłyniemy, to dopłyniemy i się kotwicę stawi i dobra. Najwyżej będziemy... No, ręcznie będziemy pływać. Ej, odgoń te ptaki, odgoń. Dobra, stawiam kotwicę. Wrzucam. Zakotwiciłam. Dawaj, prześpimy się i lecimy wydobywać materiały.
A.
Niech będzie dzień, bo mnie to noc denerwuje. Wiatr się odwrócił? Dupa nie odwrócił. Dobra, wiosełko sobie zrobię nowe.
A.
Co?
Nic.
Idziemy, idziemy wydobywać te materiały jakieś.
Janina niech uważa.
Ugryzł mnie dziadujka jeden. Czekaj, wynurzę się.
No i dobra. Kurde, a może by ten piasek jakiś znalazł, ale ja nie wiem. Piasek to chyba trzeba na... Chociaż czekaj. Won, draniu. Nie, to trzeba kilofem. Poczekaj, weź powydobywaj te skałki. Kurde, znowu użar mnie. To też trzeba kilofem. To weź, umiesz to powydobywać, Adaś?
No, tylko ja kilofa nie mam.
Też nie masz?
No nie.
A to co, wszystkie rzeczy straciłeś?
Nie, ja mam to włócznie, to...
Oto, no ten hak, ten hak.
A, no to mam hak.
No to tym hakiem się wydobywa. A ja się rozejrzę, może tu jakaś ziemia jest, ale z tą ziemią to chyba ciężki temat. Chyba nie jest to takie proste zdobyć, kurde. Czekaj, zobaczę, może tu gdzieś.
Ej, jak to się zdobywa?
No zobacz, chodź, ja ci pokażę, gdzie jesteś.
Dobra, mam już, mam.
No i podchodzisz, załóżmy do tego, co nie, i normalnie kopiesz.
No, no już, no, mam. Już jedno mam.
Ja tu miedź wydobyłam. Tylko nam by się przydało znaleźć ziemię i nie wiem, ten proch, ale ja nie wiem skąd go zdobyć. Nie mam zielonego pojęcia, tak szczerze. Może by widzowie podpowiedzieli w komentarzach, jak tu jest jakiś specjalista tratwowy. To by powiedział, to my by byli bardzo wdzięczni z Adasiem.
No. O, ty dziadu!
Użarcie?
Niech tylko ja cię dorwę.
Nie przejmuj się, nawalimy mu garści.
No.
No i tych, zobacz, tych odpadków metalu by się przydało powydobywać dużo.
No, tylko ja sobie powietrze wziąłem.
No ja też muszę, bo... Kurde, jak gryzie, a ja nie mam tej... Najgorsze jest, że ja nie mam włóczni, żeby mu oddać dziadowi.
Ja mam.
Może go ubijemy, co?
Można.
Tylko ja bym musiała wyjść na powierzchnię i włócznię zrobić. No, bo ja już życia mało mam, on mnie zaraz pożre.
O, zabiłem!
Zabiłeś go?
No.
Po której stronie?
Tu, co ja.
Po drugiej stronie?
Zebrałem go już.
No to dobrze, to on nam nie będzie dokuczał teraz.
Ale mamy chwilę spokoju od niego.
No i to jest ważne właśnie. Dobra, to trzeba pokorzystać z tego i powydobywać wszystko, co dookoła. Wszystko, co nam się może przydać. Czekaj, tu kamiuty tylko są. Te liany pozbieram, o. To jest metal, metalu to trochę mamy, czekaj.
Te liany wezmę i się zastanawiam, czy tu nie ma gdzieś jakiegoś wejścia pod tą skałę. Bo mi kiedyś ktoś gadał, że tu są jakieś jaskinie i że tam jakieś skrzynie są do zbierania i w ogóle. To teraz jak nie ma tego dziada, to może by się wlazło jakoś. Kurde, czekaj. To weź ty powydobywaj, ja tu poszukam, dobra?
No.
Już teraz nie mamy ryzyka, że nas coś pożre, to...
Czekaj. To jest... Ej, a kamienie są potrzebne?
Ty, my mamy trochę tych kamieni, ale one się przydają do tego, do kotwicy robienia, wiesz?
A, dobra.
To jak masz możliwość, to zbieraj.
No. Ja pójdę się...
Zobacz, jak głęboko ta kotwica, kurde.
Niech Janina popatrzy do góry.
No. Ało, masz łeb tego dziada.
No.
Czekaj, jest tu jakie wejście? No nie ma, nie widzę. Chyba żeby to trzeba było jakoś głęboko zanurkować, ale ja się trochę cykam. Może to jest tylko taka o wysepka, nie mam pojęcia. Się tu jakoś bardzo nie znam. Czekaj, tu jakieś graty są, o. O, znalazłam skrzyneczkę.
A ja piasek. Ha?
No piasek ja też żem miała właśnie wcześniej. Tu ananasy jakieś. Ale czekaj, gdzieś ten pakunek powinien być.
Naprawdę? Dobra.
Co tam? O!
Aha, jedzenia nie ma.
Ej, chcesz coś do jedzenia, bo ja mam.
Nie, dobra, nie, dobra, mam buraki już.
A, no ja tam usmażyłam, zjedz se na spokojnie. Ja tu jakąś paczuszkę żem znalazła, odpakuję ją. O, róże umiem teraz robić. Dobra, zbieram te odłamki metalu. I rozejrzę się jeszcze za jakimś tym wejściem do jaskini, może coś będzie. Glony pozbieram, o. Może jeszcze jakąś skrzyneczkę uda się znaleźć taką jak przed chwilą. Choć w to wątpię.
No super! Fajnie, włócznie zostawiłem. Perfekt.
No ale chyba na razie nie ma tego rekina.
A ja wolę na wszelki wypadek wziąć.
No jo, przezorny zawsze ubezpieczony, jak to mówią. Dobra, tu chyba w sumie nie ma jakichś już rzeczy. Czekaj, może tutaj, o, tu jeszcze są odpadki. One się przydadzą, te metalowe kawałki. O nie! Już dziad wrócił! Dziad wrócił! I próbuje mnie ugryźć, ale dwa razy nie trafił. Kurde, szybko, szybko kolejnego następcę znalazł. Tej znowu mnie nie trafił.
Ej, a może jak ty masz tą głowę rekina, to on ciebie w ogóle nie będzie gryzł, co?
Może.
Dobra, ja uciekam na powierzchnię, bo on za mną pływa, jak oszalały.
Ja zbieram rudę żelaza.
A dużo już jej masz?
Już mam dwie. Dwie i tam mam chyba dwie. No naprawdę, on mnie nie trafia.
No, mnie właśnie też coś trafić nie może.
O, teraz mnie trafił.
Może on się boi nas, że tamtego ubiliśmy.
Teraz mnie trafił.
Dobra, wiesz co? Chodź, wracamy na tratwę, ruszamy dalej. Bo ja tam żem zauważyła.
Ja już mam 5 rud żelaza.
O, ugryz. O, no to dobrze, to elegancko. Zawsze wiesz, coś dodatkowego. Ja tu podleję.
A żeby cię chciała mama nie kocha.
Nie!
Nie.
Ej, tego dziada, co nas gryzie.
No, no, no.
Dobrze mu powiedziałeś. O! Sztabka metalu. Czekaj, tu trzeba by było trochę posortować, żeby nam się pomieściło.
Może Janina wziąć. No.
Co? A, deskę podrzuciłam już, no.
O, już mamy 5 rud żelaza.
Czekaj, tu podkładam jakieś jedzonka, o. O tak, połowę, dobra. I jeszcze, co by tu odłożyć? O, ziemniaczki, proszę cię bardzo. Glony to tutaj. Żeby tu w miarę porządek był, żeby nie podjablić. No i tak by było chyba gites. Dobra. I co, ruszamy teraz? Tam widziałam właśnie taką małą tą. Albo dobra, płyniemy z wiatrem. Nie ma co tu wymyślać, popłyniemy z wiatrem. O, tak. I git, ruszamy w rejs.
A ma Janina ma deski?
No dobra. No. No mam, dużo mam, 50 ponad. Ja tu dorzucam.
A da Nie.
Ta, masz. Masz. Masz 15.
A gdzie to one są?
No rzuciłam tu pod nogi.
No, gdzie pod nogi?
No tu na tratwę.
No ja nie widzę.
Tu o, przy piecu.
No to ja nic nie mam.
Dobra, jeszcze raz, masz, łap.
O!
Co?
Stary z mlekiem wrócił.
Masz, zobacz. Adaś, łap.
No ja mam... No.
Tutaj.
No ja nie mam.
Dziwne. To chodź ci do skrzyni dam. Tutaj. W drugiej.
O, dziękuję.
Nie ma sprawy. Dobra, to odkładam. Zabieram sztabkę i wrzucam kolejną.
To...
No i dobra, ruszamy w rejs dalej. No, a żeby nie przedłużać, dziękuję wam bardzo widzowie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Jeżeli ktoś wytrwał do tego momentu, to może napisać w komentarzu, ma gwarantowane serduszko ode mnie.
Hashtag rekin.
O, hashtag rekin drań. No i dziękuję, do usłyszenia w kolejnym odcineczku. Papatki!